Mówię jak jest to historie o dumie, to historie o osobach L G B T, takich jak ty i takich jak ja.
Dobre historie, złe historie, przede wszystkim prawdziwe historie.
Mówią o tym, dlaczego warto być sobą, dlaczego, e, warto żyć w zgodzie ze sobą.
Warto być dumnym, warto być dumną z tego, że na przykład po prostu się nie dajesz, że masz odwagę, żeby iść dalej.
O tym, że coming outy to nie zawsze są jednorożce i eksplozje, fajerwerki, że, y, odkrywanie swojej tożsamości albo swojej orientacji to nie zawsze jest objawienie, które po prostu spływa na nas, y, dzień dobry, to, to jesteś ty, y, że czasem do, do tych tożsamości musimy trochę dochodzić i się nad nimi zastanawiać. Mówimy też, jak reagować, kiedy dzieje się coś złego. Kiedy ktoś jest nieprzyjemny, kiedy ktoś coś krzyczy, kiedy ktoś coś krzyczy na ulicy, albo coś złego dzieje się w domu, albo w szkole.
Albo po prostu czujesz się sam, czujesz się sama.
Do kogo się zgłaszać z problemami, co z nimi robić.
Gdzie jest najbliższa organizacja, która działa na rzecz naszej społeczności? Jest cała masa ludzi w Polsce, którzy albo kiedyś przechodzili przez coś złego, co być może dotyka właśnie ciebie, albo dokładnie w tym momencie są w takiej samej sytuacji. Mówię jak jest, to też wasze historie. Będziemy was namawiać do tego, żeby potem jak obejrzycie te filmiki, które my wrzuciliśmy już na stronę mówię jak jest kropka e u, żebyście sami i same nagrały swoje historie, ponieważ wasze historie są mega ważne. One pokazują innym ludziom, że to, co nas łączy, to są i te dobre, i te złe doświadczenia, które mamy.
A przebitka. I, e, mamy, e, gadżety i mamy memy, mamy ładne obrazki, e, mamy naklejki, które można nakleić na telefon i na przykład zawsze marzyłaś o tym, żeby mieć, e, e, flagę B na tle w, na Facebooku swoim i żeby tam była galaktyka i żeby ona wybuchała i były gwiazdki i była flaga, to jeżeli tak właśnie marzyłaś, to, y, świetnie, bo mamy to.
I książeczka, którą możecie pobrać w P D F-ie albo zamówić i przyślemy wam ją pocztą, razem z gadżetami zresztą, więc super deal.
Tu, tu na tej stronie, y, mówię jak jest.